Siemaneczko, ja jestem PPJM Games, witam w grze Car For Sale. Dzisiaj lecimy sobie dalej nazrywką. Lecimy sobie na sąsiedztwo, bo jest południe już, więc idziemy się przekimać. Nie ma sensu patrzeć, raczej chyba na sąsiedztwie dzisiaj nic za samochodami. To jest do 17, więc tutaj nie ma jakichś pewnie ciekawych samochodów, dzisiaj nie będzie. Liczę na licytację, bądź ewentualnie liczę na jakieś konkretne zabawki. W sensie na rynku samochodowym. <clears throat> Dobra, targuj. 19 tysięcy zabieram. Myślę, że no dobra. Elegancko. Teraz tak. Na lawetę. I już 7 godzina. Jeden samochód jest skupiony, więc tutaj do 8 teraz jest, proszę Państwa, do 8 godziny. Więc tu jeszcze może coś wyhaczymy, ale patrząc, no nie ma jakoś dość ciekawych. To jest wyjebany samochód konkretnie. Forda Focusa może kupimy. Dobra panu. Uszkodzone pomalowanie 6000, targu się na 5, 5, 5, 5, 5555. Zobaczymy, czy no, udało się elegancko. Tylko mi się niechętnie. No ja na warsztat. Dobra, idziemy się przekimać. Nie ma sensu dłużej. Dwa samochody następnie. Wystarczy tak samo na świecie. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i życzę miłego oglądania odcinka. Więc lecimy. Prześpijmy się, 254 tysiące zarobku. Więc no, tragedii nie ma. Wiadomo, były zarobki, żebyśmy jeszcze mieli jedynkę, no ale dzisiaj niestety tak nie jest. Dobra, patrzymy, czy coś tu ciekawego będzie. Na razie coś tam widzę, ale czy tak ogólnie wizualnie może być. Zobaczymy, ile będzie kolega chciał. 2000. Dajmy mu 2000 równe i możemy zabierać samochód. Na lawetkę. Bez żadnego tutaj problemu. Zapraszam na lawetę i na przykład sobie kupimy. To jest podobne do Toyoty, ale to nie jest Toyota. To jest... To, chociaż patrząc, to jest chyba Toyota. 50 900. Zobaczymy, czy za tyle pójdzie. Dziękuję. Obniżyliśmy o blisko 9000. Mimo że tam samochód no nie powala, ale tak jeśli też w sumie nie jest, więc 70 może tysięcy za to zarobimy. W sensie całościowe. Dobra, rynek samochodowy. Patrzymy teraz na rynku samochodowym, będzie coś ciekawego. Jest Mustang. Bo jest ta BMK, która kosztowała no chyba niemałe pieniądze, jak się nie mylę. Dobra.
Koleżanku, ekspertyza poproszę, bo to na pewno Y4, bo muszę zobaczyć, bo coś droższego jest, tak po prostu może stracę te 16 tysięcy, ale mogę i zyskać. No niestety straciłem. I jesteśmy w plecy 916, czyli jakieś 148 900. Mogę dać, zobaczymy, czy za tyle ona BMK pójdzie. Dobrze, nie było źle, ale wiadomo, że szału nie zrobiliśmy w tym momencie. Dobra, jest Mustang. Brakuje mi w tej grze możliwości. O, tam BMK mieliśmy kiedyś. Nie jestem pewny. 13 tysięcy, trochę tanio, ale dobra. Tu jest jakiś Cadillac. Chevrolet. 70 tysięcy. Tarł się na 60. I biorę, i powinno być elegancko. Pójdzie mi za tyle, czy tu nie pójdzie? Poszło elegancko. Poszło, proszę Państwa, no i to mamy jeszcze tylko Mustanga, co mnie właśnie korci strasznie, do kupna 2019 rok, proszę Państwa, co jest bagatelną sumą. Ale przepraszam, rocznikiem, kurwa. Więc dobra, tutaj możemy sobie wziąć teraz Mustanga pierwszego w kolejności. Lecimy sobie. To poprawki, wiecie, kosmetyka, tak duperki, no to trzeba porobić. No widzieliście sami, że no nie jest w idealnym stanie, no ale też źle to nie wygląda. Więc te dwa samochody sobie teraz naprawimy. Sobie tu zajadę. Mustang sobie niech stoi. Witam Cię, Mieciu, witam Cię, Janku. Więc tutaj sobie bierzemy, idziemy się jeszcze tepnąć po tamten samochód, po BMK. Kurwa, mi się gubi, co ja tam miałem w ogóle kupione. Ale żebyśmy może tak nie robili na próżno. Czekajcie, żebyśmy zobaczyli, jakie to były stany samochodów, to tylko brudny. Więc ja sobie wejdę tego pięknego Golfa. Ale nie wiem, czy w ogóle Golfy tu były do kupna. Wcześniej tak sobie teraz myślę. Może jakiś tam update delikatny tego wszedł. Tutaj musimy popatrzeć tak dokładnie. Nie tnij się, zapisuję. Tu był też nieuszkodzony, więc tutaj też możemy sobie tą samochód postawić.
Tam w miarę fajnym miejscu. Jak to będziemy sięgało. Ogólnie. Teraz tak, tepniemy się do właśnie rynku samochodowego. Mierzymy sobie teraz BMK. Nie, przepraszam, Chevroleta, nie BMK. Przepraszam, pardon, fopa. Komkę. Więc tak, teraz... Czekajcie, bo tu mam jakiś punkt umiejętności. Nie. Ceny paliwa, tankujesz paliwo za niższą cenę, koszty malowania, ceny modyfikacji. I tutaj mamy koszty modyfikacji, nie wiem, i samochód zostawimy tutaj szybciej. Więc ceny paliwa sobie chyba odblokujemy, bo na razie myjni jako takiej nie chcę odblokowywać. Więc tak, weźmy sobie do tego pięknego samochodu. Wystawiamy sobie te samochody. Brakuje tutaj Passata właśnie do kupna, żeby kupić sobie Passacika, a żeby już móc sobie nim polatać. Chociaż patrzę, mogłem teoretycznie to na piechotę przyjść, patrzymy, bo dawałem 10 dolców, ale poczekajcie, jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć. Bo ja tak wziąłem, ale teraz nie zwróciłem uwagi, czy nie muszę go naprawić. No jest uszkodzony, ale nie jest jakoś tam drastycznie, do pomalowania też, ale nie będziemy go aż tak picować. Puścimy tam z 10, 105 opuścimy na praktycznie bez żadnego wkładu był tutaj sam w sprzedaży. Wiecie, bo z jednej strony 11% to też nie jakoś tam wybitnie dużo, tutaj jest strasznie dużo. W tej BMC. Ale to byłkę tylko właśnie prawie 180 tysięcy, prawie 150 tysięcy, więc ja tu musimy trochę pokombinować. Tutaj widzę, że jest lakiernia zajęta. Szkoda. Przydałoby się, żeby wypchnąć tego dziele. O, elegancko. O to mi chodziło. Panie, słuchajcie. Ja chcę nie części, tylko chcę nie kolor fabryczny. Mogę sobie... O, proszę Państwa, można sobie takiego ładnego zrobić. No, lubimy taki ładny PM-czkowaty samochód. Kolor. Teraz tak. Podtuningujemy go lekko. Kurna, wiedźmy sobie tutaj tego. No i tak. To mamy tutaj. Wyścigówkę. Wyścigowy, przepraszam. Nie można co. Turbo, nitro. Zawieszenie może być ciut wyższe, może być światła.
Takie jak we Fiacie. 125P. Tablica, niech będzie duńska, nie mylę. No i felgi. Felgi są dość fajne. Ale to tak mi się zdaje, że jakieś fajniejsze byśmy znaleźli. I zobaczymy wtedy. A 5 koła. O. Rzućmy tu orzeszki. Dobra. Idziemy. Teraz musimy tak zobaczyć woda, czy jest do polakierowania, bo ktoś jeszcze tak, jest do polakierowania jak najbardziej. A wiadomo, za Forda tam dużo nie ma co wystawiać, nie ma co cudować. Bo to jest tylko Ford. MK2 chyba, jak się nie mylę. Więc tutaj tam przełu nie ma. Cenowo nie będzie. Części po prostu pomalować. Będzie coś w ogóle wystawić, bo zaraz się dzień skończy, a my jesteśmy w nosie. Więc tak, bierzemy się teraz za mycie naprzód. O, patrzcie. Ford się zrobił biały. Czarodziejsko. Wiecie, bo jeszcze ta godzina po południu, a praktycznie to jest 10 minut, jest jeden, nie 10 minut, teraz jest jeden dzień. Więc teraz strasznie szybko ten czas leci. Mimo że to jest do godziny 8 wieczorem, to i tak jest strasznie szybko ten czas leci. To moim zdaniem trochę jest za szybkie, bo to powinno jakieś tam, nie wiem, jeden dzień powinien trwać co najmniej 10 minut. Może nawet lepiej, więc 15, z tego względu, żeby ta rozgrywka była trochę bardziej przebojowa. No ale może kiedyś tam ten update taki będzie lepszy, że jednak będzie trochę lepiej zoptymalizowany i trochę to będzie lepiej czasowo zrobione, żeby tak się szybko nie spierniczał, bo tak to strasznie spierdziela. No niestety. Generalnie ten błotnik jest tylko rozwalony, dobra. Bierzemy sobie tablet. Kurwa, na tableta muszę na komputer wyjść, ja pierdolę. Więc tak, po pierwsze jeszcze muszę sobie otworzyć billboard. Nie proszę, billboard, tylko ten. Biuro otworzyć. Strona internetowa, wystawiamy sobie Ford. Cena 7700. Wystaw. Peugeot. Peugeot. Na dwójkę, czyli... Dobra, mało ważne jak ja wpisałem, ważne, żeby pasował. Dajmy go za piątkę, mimo że raczej tyle nie dostaniemy. I Chevrolet. Chevrolet. Cena maksymalna jest 150, więc tyle sobie go wystawimy.
Dobra. Cyk. Zaraz i tak będzie. Jest otwarte, otwarte. Idziemy sobie dalej pisować. Musimy się jeszcze ogarnąć dwa, trzy samochody, przepraszam. Musimy jeszcze ogarnąć. Za Forda tam różno i ma. Proszę, ale zbytnio z tym Fordem, ma ten do pomalowania. Ta piątka by tam poszła. Do 3,5 można rześć. Ale mam pomysł na odcinek, który będę wykonać w następnym odcinku, z tego względu, czy być. Przemalować. Muszę go zrobić w następnym odcinku. Zobaczyć jeden myk, ale będzie, myślę, ciekawy odcinek wtedy. Ale zobaczymy. To jest na razie w planach. Kasa jest, możemy tak sobie coś, jedną rzecz zafiksować. Dobra. Dobry pani. 7,7 za Forda. Tak. Poszło. 7700 za Forda. To nie jest źle. Moim zdaniem. Zaraz się dzień skończy, to mnie boli. Żebym ja jeszcze w ogóle zdążył malować tego Mustanga, bo później tam wiecie, pomalować. Przepraszam, nie pomalować, tylko umyć, to jeszcze jest pół biedy. Oż kurwa, musiał się wpierdolić mi teraz tym samochodem. BMeczka jak marzenie. Kurwa, wyjdź z tego samochodu. A zywny dość. Dość zywny samochód. Dobra, mamy 8 godzinę, więc... Kurwa, zjebałeś mi samochód, dziadu. Dobra. A piątkę Peugeota. Zobaczymy. 3300 dawaj. Po 3,5. Dobra, zobaczymy tutaj jeszcze kolegę. Ile banda? To już będę chyba tamtemu sprzedać, bo... O, już poszedł pizdu chyba. 2800. 3,5. Zobaczymy. No daj 3300, zobaczymy. Za 3300 pójdzie 3300 zarobku. Ej, gdzie to chodziło? Tutaj jest następna, to był piątka, kurwa, ale ponieważ jest uszkodzony i dlatego Dobra, stówkę, a tu koleżanka kolejna, ile można za niego dać? Bo nie zatankowałem, nic nie zrobiłem. 112. No i 120, to będzie 60 tysięcy zarobku. Przypisałem? Dobrze, zapisałem. 60 tysięcy na tym samochodzie mamy zarobku. To w moim odczuciu jest bardzo dobrą ceną. Naprawdę jest potężną ceną. Dobra, siadamy do BMeczki. 60 tak z czapy 60 tysięcy zrobić, no to też nie jest mało, nie? Dobra, teraz tak. A, czy ja jeszcze golfa chyba nie wstawiłem? Dobra. Musimy się kimnąć na sąsiedztwo, wziąć, umyć samochody i ogarnąć sobie wystawienie ich. Więc tutaj zobaczymy, ile straciłem, ile zrobiłem. Wydałem 176 tysięcy, widzieć, w minusie jestem, więc nie jest to jakoś tam tragicznie dzisiaj. Biuro, lecimy do biura i tak, ogarniamy zaraz samochodziki. Czekaj, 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 bo ja tu nie... Kurwa, pierdolę go do... Wychodzimy, ogarniamy myjeczką. Chociaż... Prowadzę, po co to powinno wyglądać, ale dobra. A nie wiem, czy tym idziemy w ogóle, pnąłem. Chyba pnąłem, o może tymi idziemy. Sklerozę już mam. Mamy jeszcze aukcję dzisiaj, co by się przydało zrobić. Aukcjować coś, jako że to jest godzina 5 po południu. To też piąta po południu, więc tutaj nie wiem, czy tak uda ogarnąć, to BMK umyć. Najpiękniejsza BMK, jaką widziałem. Naprawdę. Moim zdaniem jest najładniejsza BMK, ładnie wyzdobiona, fajny kolor trafił mi się po lakierowaniu, więc naprawdę nie jest źle. Cyk, cyk. Tylko tak, muszę na pewno zatankować wszystkie samochody, bo tego wcześniej nie zrobiłem, co też miało wpływ na to, że taka cena samochodu była. Jeszcze muszę poprawić, bo gdzieś jeszcze jest taki, lekko pokazuje brudnawy. A jednak nie chciałem takiej fury oddawać brudnej. 5%. Jeszcze gdzieś tam jest lekko brudny. Tutaj. No i git.
Potankujmy, potankujmy i jest elegancko. Kurwa, chciałem tankować, no nie wiem. Dobra. Idziemy wystawiać. Zobaczymy, czy się uda sensownie wystawić dzisiaj samochody, czyli tak. Golf. Powiedzmy. Ten maksymalny damy 40, w zaokrągleniu, bo raczej będzie lepiej. Toyota. Toyota. Maksymalna 100, my dodamy 110 tysięcy. Za Fiata. Fiat 400. Fiat 400 i Mustang. Mustang jest tam maksymalnie ten, to damy 70. 70 tysięcy. Kolega tu sympatycznie pod Toyotę przyszedł. 8, czekaj, dałem 50 tysięcy, podniosłem 82 tysiące. Dobra. Już jesteśmy trochę zarobieni. Czyli nieźle. Wszystko jest elegancko. 29. Troszkę mało. 19, przepraszam, chyba. 29, 40. 20, czekajcie, kurwa, z powrotem, nazad. Bo to mi się pojebały ceny. A na 19 go wystawiłem. Znaczy kupiłem. 9, 34 tysiące. 15 tysięcy zrobię? Nie zarobię, więc nie sprzedam ci kurnego. Tu wychodzę z pułapu 35 tysięcy i zobaczymy, czy będzie elegancko. Ale też wątpliwe, chociaż pomyślę zawsze może. To tak, sobie nie sprzedaję. 3 dychy. Chociażbym 3 dychy miał, 31, to byśmy zrobili dość pokaźną sumkę. O. A, policzone koszty jeszcze chyba. Zobaczymy, ile ten daje. 304 tysiące chyba. 304 tysiące tamten dał. Tutaj zobaczymy, ile pani da. Tu bez porównania.
I kolega wygrywa ten i zobaczymy, no ile mi się uda teraz tego, powiedzmy 100, 160 tysięcy, tak? W zaokrągleniu, czyli dobra, mam 400. 367 900. To przesadziłem, dobra. To daje 350. Dobrze, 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 dobrze zarobiliśmy dzisiaj, więc nie ma co narzekać. 50. Mało, mało, proszę panią, bardzo mało pani chce mi dać za ten samochód, to jest bardzo dobrym stanie. 40. No to kurwa, to jeszcze lepiej. Ten w ogóle po kosztach chce mi jebnąć, bo w ogóle po kosztach. Nie tym kurwa jeszcze mi dołożył. Dobra, daję 60 tysięcy. Dasz mi tyle? No kurwa, targuję się z tobą, ty mi wypierdalasz. Nieładnie, nieładnie. Takie klientki to ja nie lubię, no ale takich klientów, no ale to zrobić. 50. 55. Jaka chujacz daj mi zarobić, kurwa. Jest pełno, dobra. Czyli wszystko, więc w następnym odcinku będziemy się widzieć na aukcji, a w dzisiejszym odcinku było to tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.